Mogłem tam stanąć, już dobra.
Ale nie będziemy tyle chodzić.
Klasyk. To jest sąd.
Jeszcze 200 metrów.
To jest sąd, tak?
Nie wiem.
Nie? Tak wygląda.
Nie wiem. Nie, no nie ma żadnej tej.
A ja tu mogę?
Sąd jest po prawej i dalej.
Czy tu mogę?
Nie wiem. Czy jest jakieś...
Aha.
Czy jakiegoś posiadacza abonamentu.
A dobra.
Cokolwiek to znaczy.
O matko. No i jak my teraz?
Mój córko.
No puść mnie właśnie, puść mnie.
Oj. Uwaga, tam jest pan policja.
Gdzie jest to przyczepo? O, policja.
No to mówię.
No już stoi policja, kurwa. I co, gdzie tutaj stanąć można?
To jest brama.
Nie, tu jest brama. Tu jest brama. O, już policja, pokaż suki. Już na mnie czekają.
Dzień dobry. Tutaj też.
No ale gdzie mam stanąć tutaj?
No trzeba szukać miejsca, może gdzieś będzie dalej.
Trzeba...
No nie, tu masz szlaban.
Tutaj nie dotyczy policjantów, okej.
Prokuratury.
Okay. Trzeba zawrócić, poprowadzić mnie z powrotem na tę ścieżkę?
Mhm, w prawo. Chociaż może tam będzie?
No, oby. Ale faktycznie, ty, psy stoją i to dużą kabaryną.
No nie zapierdzielaj tak, no przecież musimy miejsca szukać.
Ej, może tutaj?
No właśnie o tym mówiłam. Tu masz miejsce. Wyrobisz się, wyrobisz.
No i dobra. Trochę się przejdziemy dla zdrowotności. Ale mi się lać chce, Jezu.
Dobra. Dobra, mamy to. Ja też muszę siku. A bałam się powiedzieć, tak mi się chce już od pół godziny.
Kluczyki.
Ale wolałam nie ryzykować.
Maczeta, dobra. Nadaję łynia wody daj.
Portfel jeszcze.
A, portfel, bo muszę mieć dowód.
Mhm. Trzymaj. Wszystko? Chyba wszystko, nie?
Inserię policję wezwali, rozumiesz?
Ale ta policja może tam stać, to jest sąd. Często stoi pod sądem.
No nie, no oni czekają tam.
Chcecie zobaczyć, jak Alan się pięknie prezentuje? Ja się śmieję, że w tym golfie to jest 15 na 10 teraz.
Dzień dobry, witam was z serca Zakopanego.
<laughs> Content premium.
Wolski!
<laughs>
Ludzie, tu nikogo nie ma. Wolski!
Nie chcesz sobie to nieść?
Co?
Nie chcesz nieść sobie tego? Weź.
Ech, czekaj, zaraz wezmę.
Zimno tu jest.
Muszę pochować do kieszeni, mam takie jakie. Kluczyki tobie dam. Ja sobie tutaj telefon włożę.
Dawaj. Nie no, mówcie, że nie. On chciał kurwa w dresie jechać.
Co?
No mówię, że dobrze wyglądasz w tym golfie.
Zejdź na chodnik. Wtedy pójdziemy sobie.
Miałem być spóźniony, a jestem przed czasem. No, wszystko dla was, widzowie.
Patrzcie.
Ej. Wszystko dla was, widzowie.
Prawie zginęliśmy za to pierwszą.
No. Wolski! O, jadą.
Pani.
Jadą po mnie już. Bo oni pewnie live'a oglądają. Stój, stój, stój.
No, mamy pasy.
No dobra, ale... A chuj wie, może tego koledzy z pracy chcą nas przejechać. A pa, już nas ten. Dobry.
Zapraszam do nas tutaj. Wy jesteście od tego BMW X Vader, nie?
Tak, tak, tak.
No i zajebiście.
I co już się stało?
Dokumenty. Nic się nie stało.
Jeszcze nic?
No a co się...
Ale zaraz mam rozprawę. A no ja wiem, że pan wie.
Ja wiem, ale muszę wiedzieć, kto jeździ takim rzadkim autem.
A, dobra. O, ja mam transmisję, żeby pan wiedział. Nie nagrywam pana z wizerunku, ale transmisję mam.
Transmisję.
No bo wie pan, pana kolega z pracy mnie sądzi.
Macie.
Jak będzie pan jakieś dane moje...
Pan też jest drugą stroną tego
Tak, tak, tak.
Postępowania?
dzisiejszego spotkania w sądzie, tak?
Tak, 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 tak. Jakby pan czytał jakieś dane, to proszę powiedzieć, ja mikrofon wyciszę, nie?
Nie, nie będę czytał żadnego.
No dobra. Bo oni nagadali panom, że jakiś jestem niebezpieczny debil, tylko to wyglądam jak debil. Ale to Wolski ma zarzuty o molestowanie nieletniej. Tak, żeby panowie też wiedzieli.
Jest pan bardzo oryginalny.
A czy boli takie coś, co pan sobie zrobił z oczami?
Nie, to soczewki są.
Aha.
Ja zakładam po prostu sobie na...
Myślałem, że to
Nie, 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 nie. Aż taki głupi nie jestem.
Aż takim debilem nie jest.
<laughs> A wie pan ten? Wiedzą panowie, jakie Wolski ma zarzuty?
Panie Wejder, 20 lat temu, jak jeździłem na wczesne imprezy, to też miałem takie
Tak? 20 lat temu już nosili?
nie czarne, tylko takie kocie oczy, czerwone.
A no tak, bo są, różne są kolorowe, no ja wiem, wiem.
No to pan klasa.
Mniejsze takie, nie na całe oko, nie? A co dobra BMK. 500 koni? No. <laughs>
Pościgany.
No nie, bo to wiadomo. <clears throat> A ja wiedziałem, że panowie na mnie czekają.
No już się śmialiśmy i jechaliśmy.
Już tylko jechaliśmy tędy miejsca szukać, mówię, o, dżentelmeni na nas czekają.
Ale mogli panowie pomachać, to byśmy się zatrzymali. <laughs>
Nie. A powiedzcie mi, no to o co w ogóle chodzi ta sprawa, że co, że on was...
Wolski ma postawione zarzuty o molestowanie nieletniej, o podrzucanie kotów.
No.
Podrzucał koty, a na live udawał, o, znalazłem kota, o nierozliczanie się ze zbiórek. Ja to ujawniłem. On się przyznał on sam się przyznał do tego na moim live'ie.
No a pan jest tutaj z Małopolski, tak?
Ja z Gdańska jechałem.
No.
I on się do tego przyznał na moim live'ie. Zobaczył, że ludzie zaczęli go cisnąć, no to stwierdził, że założy o pomówienia, że niby to pomówienia, mimo że się wcześniej przyznał. Więc teraz jest posiedzenie pojednawcze. Ja na żadną ugodę nie idę, bo ja go nie pomówiłem. Sprawa o molestowanie jest w prokuraturze złożona. Przez tamtą dziewczynę, nie? Także tak to jest. Zdarzają się w policji takie elementy jak Wolski, no niestety.
No ale To się wcześniej znali jakoś tam ileś lat temu?
Nie, ja jestem youtuberem i sobie robię takie swoje mini śledztwa. No i przyszli do mnie ludzie z otoczenia Wolskiego, którzy u niego pracowali, który gdzieś tam pogonił, z jakimiś tam materiałami na niego, że tutaj jakieś pieniądze zachachmęcił, tam jakieś koty podrzucił, tam jakieś właśnie małoletnie, te wolontariuszki, lubił sobie tam podotykać. Ja to nagłośniłem. No on teraz będzie mnie skarżył za to. Mało tego, to jeszcze ta małoletnia jest dzisiaj zaskarżona, też tutaj będzie.
Będzie, tak?
Tak.
A to ile ma teraz lat?
Teraz już skończyła 18, wtedy miała 17. On powiedział, że ona mu dawała to, co on od żony nie dostawał. 17-latka z problemami psychicznymi, nie? A on 50 lat. No, jeszcze mam 2 minuty. Już możemy uciekać? Do miłego dnia.
Dziękujemy bardzo.
Pozdrawiam.
Do widzenia.
Potrzymaj, schowam i może przetrzyj jakoś czy coś właśnie, no.
Cała mokra jestem. A to się nie naklikam coś?
I co? I Wolski chciał mnie złapać, a jeszcze koledzy się dowiedzieli wszystkiego o nim.
Tak się ploty rozsiewa.
Tak. Tutaj wchodzimy?
Tu? Nie wiem, spytaj. Nie, tu jest jakaś kasa?
A nie, bo na parking. Nie, tam jest chyba wejście sądu. Czekaj. Nie, tam jest sąd, dobra.
Jest?
No.
Już miałam pani pytać.
Wolski! Gdzie jest ekipa Wolskiego? Zaraz możemy iść za winkiel ponapierdalać się.
Sąd rejonowy. Przestań. Zaraz będą groźby karalne.
Nie no, ja nie grożę, ja proponuję.
To przepraszam.
Ech. Guma wypluć.
Świnio.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Tak, słuchamy?
Co?
Gdzie Państwo chcą iść, bo kartę musimy wydać odpowiednią.
Na 219?
Mhm. Tylko muszą się Państwo poddać kontroli, dobrze?
11:30? Tak.
Tylko pojedynczo, dobrze?
A, dobra.
Najpierw może Pani. Tylko tu wszystko, dobrze? Tutaj.
Trzyma ten?
Nie. O.
Tylko metalowe rzeczy. Mhm.
Dobrze.
Dziękuję.
Proszę bardzo, sala na pierwszym piętrze.
Tutaj odbieramy.
Dobra.
Telefon, klucze, pilot, papierosy, lekarstwa.
Tu się...
Aha, dobra, dzięki. A ty trzymałaś live, czy masz dalej?
Mam. <laughs>
Pierwsze piętro. Nie, to drugie piętro, bo 219. To drugie.
To wyżej, może to jest pół piętra.
Dobrze.
A.
O, siema.
Ale...
Ogarnąć głos?
Hmm?
Ogarnąć głos?
Nie no, to tylko podaj ten.
Jest jakaś ekipa?
Słuchaj, tak. Słuchaj, z kim będziesz później pogadać.
Czekaj, bo jest live, odejdź.
Mam live'a jak coś.
I ten wniosek, żeby nie pójdzie
Czekaj, bo ja mam ten.
Odbierają takim zaklęcia? A są dziś, czy to są... Cześć.
Tylko wiecie, że wy nie możecie wyjść, nie?
No to trudno, no jest Ola, no to.
No.
No tak, ale...
Ona weźmie tą teczkę najwyżej, żeby to pismo jeszcze złożył, nie?
A gdzie jest ten śmieć?
Po tej sprawie, co mamy.
To Pawłowski.
No to będzie musiał.
Kota jakiegoś znalazłeś papieża? Tak?
Że on zawsze musi robić przypał.
No, być grzeczny.
Policję mają na Sylwestra. Wszystko nie problemu. Ile kotów znalazłeś?
Trzymaj.
Nie, trzymaj ty, bo ja zaraz powiem sam. 219.
Hmm? Gdzie jest ten?
Może.
O ja, pieniądze rozrzucam.
Dych.
Niektórzy koty znajdują, niektórzy pieniądze.
Policji, ciągle swoją ofiarę postąpisz, kurwa? Nagrywaj, nagrywaj, spokojnie, nagrywaj. Dzień dobry, to ja Halala, co chodzi? Dodaj mnie na swój kanał. Gdzie tak z bunkra mnie nagrywasz w ogóle? Może sobie zdjęcie zrobimy wspólne. Chcesz? Chcesz? No nie ma z kim. No mnie małe dziewczynki nie podjucają. A ciebie tak. Ty. A gdzie jest jakaś ekipa twoja? Jakaś Polka, kurczę, gdzie jest Wolnes? Nie ma Wolnesa? No zobacz, twojego przyjaciela stalkera nie ma. A Bietka jest? Ten, co bije kobiety i dzieci, twój przyjaciel? Też nie ma? A bo siedzi na sankcjach. No widzisz. Ty kurwa śmieciu jebany.
Alan.
Ech.
Dołącz do akcji, czy śmieci bezdomnych. Nie zapomnij.
Dobra, leci się. No.
Dobra. Muszę zakończyć transmisję, bo ja wchodzę na salę.